Na drugą kawę zaprasza Ludowa Bar.
Dzień dobry w poniedziałkowej drugiej kawie, witam Maciej Nowak. Moim gościem dzisiaj jest Adam Kępiński, poseł Sojuszu Lewicy Demokratycznej.
Dzień dobry Państwu, dzień dobry Panie redaktorze.
Panie pośle, musimy zacząć od smutnej informacji. Otóż dzisiaj rano dotarła do nas ta wieść, że Tadeusz Mazowiecki, premier pierwszego niekomunistycznego rządu po 1945 roku, nie żyje. Pan cenił go jako polityka, jako człowieka?
No, smutna wiadomość, to jest naprawdę wielka postać, która odegrała wielką rolę w polityce. Tak jak zresztą pan wspomniał, to pierwszy premier niekomunistycznego rządu, więc tutaj nie można właściwie zatrzeć takich zasług, tym bardziej, że był czynny w polityce bardzo długo. Właściwie można powiedzieć o całym środowisku, którego także był reprezentantem. No cóż, no, dożył słusznego wieku, długich lat, na jego oczach zmieniła się Polska.
Mhm.
Chyba mógł umrzeć po prostu w spokoju. Nie wiem, jak to zrobił, ale wiem, że ostatnio już był mniej aktywny i na pewno wyglądający na zmęczonego już takiego człowieka życiem. No, trudno. No to...
Polityk, który chyba nie budził kontrowersji, przynajmniej nie jestem sobie w stanie na szybko przypomnieć jakiś taki.
Znaczy wtedy historia była jednoznaczna. No, tak naprawdę po czasach PRL-u po prostu to była jedyna słuszna opcja, którą ludzie wspierali. No, problemy zaczęły się dzisiaj, kiedy tak naprawdę jednak widzimy, że i za czasów PRL-u nie wszystko było złe, a to, co proponuje nowy porządek, który jest wciąż jakby, mam wrażenie, niedokończony, też budzi jakieś zagrożenia i poważne dyskusje, czy tak powinno być. Wtedy sytuacja wydawała się bardziej prosta, powiedziałbym, że zbliżona do czarno-białej lub zero-jedynkowej. Tak? Była to zmiana potrzebna. Tadeusz Mazowiecki no, na swoich oczach widział, jak Polska się zmienia i chyba można powiedzieć, że człowiek wielkiego formatu, wielkiego czynu i trzeba powiedzieć, że cześć jego pamięci.
Mhm. To teraz przejdźmy do nowych porządków i tematu, który na pewno będzie budził kontrowersje. Adam Kępiński, zwolennik ucywilizowania prostytucji.
No zdecydowanie tak, ja powiem szczerze, taką inspirację miałem taką czysto lokalną, dlatego że jak się dowiedziałem, do posła Patryka Jakiego wpłynęła od mieszkańców Walidróg jakaś petycja a propos zrobienia coś z tym tematem, tak? Powiem szczerze, ale ja mijam je codziennie kilka razy, mówiąc szczerze, dlatego że wyjeżdżam tym wyjazdem z Suchego Boru, gdzie mieszkam, na Strzelecką i tam rzeczywiście już ta kumulacja tych pań jest tak wielka, bo tam zaczynało się od pojedynczych osób, a teraz to już właściwie w każdym zjeździe jest ich kilka, więc no tak chyba się, takie mogę odnosić wrażenie, aczkolwiek to wrażenie wcale nie musi być w sensie takiego postrzegania estetycznego rzeczywiście bardzo dobre, bo te panie stoją, tak jak powiedziałem, prawie przy każdym wjeździe i o ile mnie osobiście jakoś to tam szczególnie nie obraża, no ale jestem dorosłym człowiekiem, a no gorzej wytłumaczyć to dzieciom, co właściwie te panie robią i na czym to wszystko polega, więc temat mi jest doskonale znany, tym bardziej, że <laughs> nawet mogę rozszerzyć z drugiej strony, jestem szczęśliwym posiadaczem działki, która we wsi Lędziny cieszy się sławą Alei Miłości, bo tam też właśnie się takie rzeczy dzieją.
No bo tam, że tak powiem, stoją te panie i ten temat wywołują. Czy jest popyt, jest i podaż? Patrząc na to pod względem ekonomicznym.
I tyle, że akurat może tam nie czerpię, ale no nie da się zamknąć oczu po prostu, taka jest rzeczywistość.
Ale nie czerpie pan z tego korzyści majątkowych.
A rzeczywistość, tutaj do rzeczy może trochę przejdę, jest taka, że od tak dawna chyba jak ludzie są cywilizowanymi ludźmi, ten problem po prostu istnieje. Prostytucja była, jest i będzie i nie można zamykać oczu na problem, tylko tak jak pan powiedział, ucywilizować, czyli
To pan powiedział, ja zacytowałem. Chce pan pomóc jakoś posłowi Jakiemu? Bo on znalazł się w takiej sytuacji, że nie wiadomo, co z tym zrobić.
no to myślę, że tutaj światopoglądowo w potrzasku, bo dla niego takiej sytuacji być nie powinno grzecznej, no ale niestety ludzie grzeszą, tak jak powiedziałem, a państwo nie powinno zamykać oczu.
Mhm.
Państwo jest umową społeczną, która jest trochę szersza niż definicja światopoglądowa, religijna.
Mhm.
Można kogoś wykluczyć z jednego powiedzmy, no wiary to jest trudno powiedzieć, no ale jakby z jednego kościoła lub drugiego kościoła, z państwa nie można wykluczyć.
Mhm.
Te panie, jeżeli są Polkami, jeżeli pracują w Polsce, jeżeli mają stałe miejsce pobytu i legalnie chciałyby to robić, to chyba nie mogą. No i w tym jest kłopot.
W wywiadzie dla Wirtualnej Polski powiedział pan, że należy wyciągnąć dziewczyny z lasu i stworzyć kulturalne miejsca, gdzie będzie można to robić. O jakie miejsca panu chodzi?
No zdecydowanie, no to te panie nie powinny stać na ulicy wszędzie. Jeżeli takie ulice miałyby gdzieś być, to powinniśmy się na nie zgodzić. Każde miasto, jeżeli miałoby to wyglądać tak jak w Europie Zachodniej, to powinno wyznaczyć tego typu ulice, bądź w ogóle tego typu dzielnice i budynki. Więc jeżeli mówimy o płatnym seksie, to po prostu powinien być ucywilizowany, czyli powinny sprzyjać temu warunki, a panie, które zdecydowały się na świadczenie tego typu usług, powinny także być objęte ochroną i to w wielu, wielu aspektach.
To gdzie w Opolu mógłby powstać taki plac Pigalle? Ma pan jakieś typy?
Nie wiem, nie zastanawiałem się, to jest do przemyślenia w ogóle. Najpierw musimy zastanowić się co do projektu ustawy, jak to zrobić, a wtedy dopiero rajcy miejscy mogliby takie rzeczy ustalać. Ja nie mówię, czy to od razu musiały być ulice czy dzielnice, ale na pewno mogłyby to być miejsca, budynki, gdzie te panie mogłyby spokojnie z tego typu usługi, że tak powiem, oferować.
Mhm. To na czym by konkretnie miała polegać ta legalizacja? Co miałoby się zmienić w życiu tych cór Koryntu?
<laughs> Cór Koryntu, tak, no po prostu, tak jak powiedziałem, no powinny być przede wszystkim miejsca, bo to od tego wyszliśmy, że te panie dzisiaj stoją wszędzie i bez kontroli.
Mhm.
Policja co najwyżej może legalność pobytu w naszym kraju zmienić, sprawdzić, tak? Chodzi o to, żeby zawód prostytutki był legalny, żeby można byłoby wręcz można powiedzieć tutaj kodeksowo wprowadzić takie PKW. Ta pani wtedy mogłaby być objęta ubezpieczeniem, mogłaby w jakiś sposób płacić podatki, a przede wszystkim
Mhm. Czy powinna mieć kasę fiskalną i wystawiać paragony?
może aż tak daleko bym nie szedł. Są prostsze sposoby opodatkowania, jakieś ryczałtowe na przykład, albo coś w tym stylu.
Ryczałty.
W każdym bądź razie jest to trend nawet ogólnoeuropejski. Ja przypomnę, że dzisiaj nawet minister Rostowski, jako nasz minister finansów, powinien wskazać do budżetu takie przymiarki i założenia, ile z tak zwanego seks biznesu jest w Polsce
Mhm. Wliczane powinno to być do PKB. Mhm.
wliczane do PKB. Więc po co tworzyć logarytmy, zamykać oczy, tworzyć jakieś sztuczne wyliczenia, jak po prostu dziś już jesteśmy na takim etapie chyba zrozumienia rzeczy jako społeczeństwo, że powinniśmy ten zawód po prostu zalegalizować. Ja tylko dodam jedną rzecz, bo zawsze i tutaj się pojawiają takie rzeczy. No skoro na przykład prostytucja była, jest i będzie, ktoś daje podobny argument, że no to zalegalizujmy na przykład kradzieże, tak? Też były, są i będą. No nie, proszę Państwa, no rzecz polega na tym, że te osoby się po prostu na to zgadzają. Jak się kradnie, to komuś się po prostu robi coś bez jego wiedzy i jemu wbrew, tak?
No i to jest niezgodne z prawem, a prostytucja jednak, sama prostytucja nie jest karana w Polsce.
Jeżeli... Znaczy, sama prostytucja, no to jest pewnego rodzaju dziennikarskie uproszczenie, bo tutaj bardziej chodzi o sutenerstwo,
Sutenerstwo jest nielegalne, czerpanie korzyści z nierządu, natomiast uprawianie tego nierządu?
czyli czerpanie korzyści i w tej roli można byłoby powiedzieć, że w tym momencie stawiałoby się państwo. Ale ja nie mam nic przeciwko temu, jeżeli tak ktoś by to przedstawił, poniekąd ma trochę racji, ale jakby uregulowanie sprawy jest wyższym dobrem niż to, czy ktoś nazywa to tak czy inaczej.
Mhm. O podatkach rozmawialiśmy, ZUS powinny panie też opłacać.
Nie no, zdecydowanie prowadząc działalność, tak powinno.
A w jakim wieku powinny przechodzić na emeryturę? To jakieś przywileje by im się należały?
Wie pan, jeszcze nie ma projektu, jest to powiedzmy świeży pomysł, taki podchwycony na gorąco. Powiem w ten sposób. Prawdą jest to, bo też się trochę oczytałem i mam taką wiedzę, że te panie niechętnie rezygnują ze swojego zawodu. Oczywiście, że jakby najwyższe stawki proponują panie młode i piękne, urodziwe, ale to chyba tak jak w życiu każdemu się darzy wtedy, kiedy ma czas swojej świetności pod każdym względem, to jest jakby najbardziej w cenie. Ale tak czy inaczej, jakby prostytucja, co by się wydawało społecznie mało akceptowalne, nie jest traktowana przez same prostytutki jako takie zajęcie Z którego chciałyby rezygnować wbrew dorywcze.
Czy jakieś dorywcze, tak?
Jeżeli no, te panie po prostu tak, głównie panie, bo to tak trzeba powiedzieć, jeżeli te panie to po prostu robią, to się angażują i są absolutnie profesjonalne.
Mhm. Panie pośle, to nie jest taki tylko wystrzał medialny. Będziecie chcieli przeforsować projekt ustawy w Sejmie.
No jest szansa
Jeszcze w tym Sejmie, czy może w następnym?
Sojusz Lewicy Demokratycznej, no podjęliśmy taką krótką dyskusję na klubie, notabene właśnie pod tego typu impuls i zdaje się, że będzie na to zgoda i będziemy taki projekt pisać i przedstawiać. Jeżeli taki będą, to na pewno pojawią się konferencje i będą tego typu dyskusje.
To my.
Ja tylko powiem od siebie jedną pewną rzecz. Jako człowiek, no nie stary, jako młody polityk, dość aktywny, chyba widziany dosyć, dosyć sporo, powiem tak. Miałem ostatnio okazję być na śniadaniu z flamandzkimi parlamentarzystami z okazji International Coming Out Day, czyli takiego wychodzenia z szafy i ujawniania swojej orientacji.
Mhm.
Był tam też Ryszard Kalisz, poseł Ryszard Kalisz, był także poseł Dunin. I powiem szczerze, że no konkluzja nasunęła się sama. My uważamy, że tak naprawdę społeczeństwo, a dzisiaj na przykład po tych artykułach, gdzie były na przykład w wyborczej sądy i w wirtualnej Polskiej, w wirtualnej Polsce sądy, to mamy między 65 a 75% poparcia społecznego, tak na gorąco badanego internetowo.
Mhm.
Jest akceptacja dla tego.
No to jaki będzie los tego pomysłu przedstawionego przez posła SLD Adama Kępińskiego?
Teraz
Będziemy to obserwować.
znaczy tu jest, no właśnie chciałem powiedzieć, tu jest pewna nieubłagalna, że tak powiem, arytmetyka sejmowa, tylko że dzisiaj, tutaj krótka puenta tylko powiem, że społeczeństwo już dzisiaj jest chyba dojrzalsze niż sami politycy, którzy mają kłopot w swojej hipokryzji i pruderii się wybrać i powiedzieć, że rzeczywiście tak, za tym jestem, z tym startuję i za tym podniosę rękę.
Mhm. Poseł niehipokryta Adam Kępiński był moim gościem. Dziękuję za rozmowę, którą prowadził Maciej Nowak.